Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto makowe uczucie. Potrzebować będziemy 3 duże jajka, pół szklanki niemielonego maku, 1,5 szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności 250, 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia, 3/4 szklanki cukru i pół szklanki oleju. Olej możemy zastąpić 10 dekami stopionego masła. Do jajek dodaję szczyptę soli, cukier i ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. Dolewam pół szklanki mleka, olej, też pół szklanki. <clears throat> Mieszam i dodaję mak, proszek do pieczenia oraz mąkę i całość dokładnie mieszam. Formę 17 na 27 cm mam wyłożoną papierem do pieczenia. I ciasto wykładamy do formy. Jeszcze zbiorę brzegi i będziemy piekli około 40 minut w 170 stopniach. A później przygotujemy krem. Powierzchnię wyrównujemy i ciasto wędruje do piekarnika. Ciasto mamy w piekarniku, a teraz przygotujemy krem. 2 szklanki mleka gotuję, w jednej rozprowadzę 2 budynie. Dołożę do gotującego się mleka 10 deko masła i zawiesinę budyniową rozprowadzę i wleję na gotujące się mleko. Dołożę 3/4 szklanki cukru i ugotuję taki krem budyniowy. I teraz zawiesinę budyniową wlewamy na gotujące się mleko, mieszamy i gotujemy 2 minuty. Cały czas mieszając.
Musimy energicznie mieszać, aby nie powstały nam grudki. Na sam koniec dodaję cukier, ponieważ ten krem się lubi przypalać. Studzimy i później ciepłym kremem posmarujemy nasze ciasto. Tak. Krem już mamy gotowy, zagotowany i dodajemy cukier, mieszamy i studzimy. Ciasto mam upieczone, krem ostudzony, tak nie do końca, on jest ciepły i ciasto ścięłam 1/3 i pokruszę i posypię później nasze ciasto. Możemy to zmiksować, a możemy tak jak ja rozdrobnić rękoma. Wykładamy krem na ciasto i posypujemy okruchami ciasta. No i ciasto ostudzimy, a później damy do lodówki. Teraz wykładam krem. Rozprowadzam po całej powierzchni. Krem musi być ciepły, ponieważ lepiej się rozsmarowuje. Jeżeli będzie całkowicie zimny, będzie problem. A tak się idealnie rozsmarowuje po cieście. I posypujemy okruchami ciasta wierzch. I mamy tak jeszcze tutaj końcówka. Rozprowadzamy i okruchami ciasta posypujemy wierzch. I studzimy. A później damy ciasto do lodówki. Ale na razie należy je ostudzić. Ciasto makowe uczucie jest przygotowane.
I tak oto wygląda ciasto makowe uczucie. Ukroimy kawałeczek. Najlepiej jak ciasto jest całą noc w lodówce. I tak wygląda ciasto w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto makowe uczucie.